Nie na początku, a na koniec stycznia rusza finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy również w Łomży, a nie możemy chyba sobie wyobrazić tego finału bez udziału w nim łomżyńskich morsów. Akurat koniec stycznia wypada w taki sposób, że pogoda dopisała do iście zimnej kąpieli, ale oni mają bardzo gorące serca i między innymi dlatego dzisiaj spotykają się na plaży, licytują i morsują. Bawimy się dobrze, siema!
No i Grzesiu, żeś namieszał 500. A Zbychu oczywiście nie da się zawstydzić. 550. 550 po raz pierwszy. Zapraszamy do nas.
Atrakcjami są tutaj jeszcze dodatkowymi jest wielkie serce wycięte w lodzie, można będzie wejść do zimnej wody. Zapraszamy wszystkich debiutantów.
My jako WOPR i grupa poszukiwawcza Scuba Maniak przyłączamy się do akcji Orkiestry Świątecznej Pomocy. Robimy zabezpieczenie morsów przed wejściem do wody. Dodatkowo wrzuciliśmy na aukcję z WOPR-u voucher na dzień patrolowania. Jedna osoba może z nami popływać wtedy na patrolu na rzece, a Scuba Maniak dorzucił kilka kubków z napisem Scuba Maniak i podobiznę Olafa Popkiewicza z programu Poszukiwacze Historii.
Bo najważniejsze w tym, aby w zdrowym ciele był zdrowy duch i przy okazji dobra zabawa, a jeżeli przy okazji pomoże się najmłodszym, to jest tylko i wyłącznie na plus. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w 2021 roku wystartowała razem z łomżyńskimi morsami, ale to nie jest nasza ostatnia relacja, tylko że następne będą na żywo. Do zobaczenia.